Hejka wszystkim, dzień dobry. Co prawda ostatnio powiedziałam Wam, żebyście się nie nastawiali na filmy makijażowe, ale mam okazję i chęć i czas nagrać właśnie taki makijaż nowościami i właśnie do tego dzisiaj przystąpię. Wiem, że jesteście zainteresowani m.in. podkładem z Bell Lift. Wiem, że mnóstwo osób z Was go ma i go polecacie i go lubicie. Ja już go bodajże raz albo dwa razy użyłam i dzisiaj właśnie chcę go użyć w filmie. A ponadto mam na przykład nowości marki Revers. Mam takie korektory, które myślę, że jednoznacznie Wam się kojarzą z inną marką. Mam też taki stick do konturowania oraz dwie paletki cieni. I paletki prezentują się tak, mamy taką jaśniejszą i ciemniejszą, nazywają się Phenomenal i mamy numer 1 oraz numer 2. Numer 1 to jest paletka taka, powiedziałabym, że bardziej neutralna, z jednym takim mocniejszym akcentem czerwonym, a druga paletka, ta bladoróżowa, prezentuje się tak i ma różowe wnętrze, które też myślę, że dosyć dobrze znacie i kojarzycie z innej marki. Więc to są takie wstępne nowości, będzie tutaj jeszcze troszkę innych rzeczy, więc nie przedłużam i zaczynam się malować. Na sam początek stwierdziłam, że użyję bazy z Focallure, to jest Blur Max i to jest baza typowo silikonowa, bardzo, bardzo silikonowa. Tutaj w takim opakowaniu, w tubce i to jest, nawet na palcu nie zobaczycie, to jest po prostu silikon. Skład jest 100% silikonowy i to ma być baza matująca i wygładzająca i przypuszczam, że po części taka będzie, bo ona jest pod palcami, no, <laughs> czyste silikony. Więc sobie rozprowadzę, zobaczę, czy to coś robi. Może mi trochę zmniejszy pory, a jednak w czasie upałów pory są jeszcze bardziej widoczne, więc myślę, że to będzie delikatnie pożądane. Jest bardzo aksamitna. Sunie po całej twarzy dosłownie. Lustereczko, powiedz przecie, czy jest jakaś różnica w moich porach? Może minimalna? Jakby wydają się płytsze. Nie powiedziałabym, że się wydają mniejsze, bo są gigantyczne, po prostu jak kratery, ale wydają się trochę płytsze, więc może coś to dało, chociaż ja powiem Wam szczerze, że nie lubię za bardzo baz. Uważam, że są totalnie zbędne i zawsze się dziwię, że są osoby typu, nie wiem, Nikkie Tutorials, która używa za każdym razem bazy, bo jak dla mnie to jest totalnie pointless. Nie widzę różnicy, tak szczerze. Może nie trafiłam nigdy na dobrą bazę, ale nie widzę różnicy. Zatem pora na ten podkład z Bell. To jest Lift Complex Makeup w kolorze 02 Yellow Alabaster. Trochę Was przybliżyłam na aplikację. Tutaj mam dwie pompki, jak widać delikatnie ten podkład ścieka. Jeżeli chodzi o kolor, powiedziałabym, że jest delikatnie żółtawy, ale też nie aż taki chamsko żółty. Bardziej powiedziałabym, że taki neutralny i cielisty. I mam nadzieję, że kolor będzie mi teraz pasował. Więc nałożę Gąbeczką z Focallure troszkę na jedną stronę i zobaczymy, jak to się prezentuje. Tak jak już mówiłam, już go używałam i uważam, że wygląda mega naturalnie, bardzo, bardzo lekko. Wydaje mi się, że kolor jest nawet ok dla mnie teraz, więc to jest dobry, dobry czas dla tego podkładu. I myślę, że możecie zobaczyć, że ma takie delikatnie świetliste wykończenie. Ale o kurczę, tak wygląda naturalnie, że aż jestem w szoku, bo u mnie dość rzadko to się spotyka, zwłaszcza że ja nakładam troszkę większe ilości podkładów. Chociaż od kiedy mam ładniejszą cerę, to nie nakładam aż tak dużo i jestem w stanie więcej zdzierżyć. Kolor mi właśnie w tym momencie całkiem pasuje. Tutaj jestem cała wysypana znowu, bo wróciły czasy świetlne i znowu słońce naparza, przez co moja skóra jest takim wampirem. Jak widzi słońce, to niestety objawi się to wysypką. Jestem na dwóch, trzech, jeszcze mam dwa ostatnie tygodnie antybiotyku, więc jakby nie przerywam tego. Skończę ten antybiotyk i mam nadzieję, że mi wróci skóra do poprzedniego stanu, ale oceniamy teraz twarz, a nie moją wysypkę. Jeżeli chodzi o wygląd tego podkładu, ja uważam, że on wygląda naprawdę bardzo dobrze. No naprawdę, mega. Wygląda gładziutko. Co prawda nie powiedziałabym, że mi kamufluje pory, bo one są jednak dosyć rozszerzone i trudno tutaj się spodziewać nie wiadomo czego, ale na moich partiach takich mniej problematycznych, czyli na przykład czoło czy broda, to wygląda pięknie. I kolor fajny. I takie dostosowanie, dopasowanie. Naprawdę bardzo, bardzo dobry produkt. Już tak jestem w stanie powiedzieć po kilku użyciach. Tutaj Wam pokażę skórę z bliska, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Może ktoś jeszcze nie miał tego podkładu i się zastanawia. Myślę, że to jest bardzo fajny podkład, średnio kryjący, taki średnio kryjący, może nawet w stronę mocnego. Jeżeli ktoś ma ładną cerę i nie potrzebuje dużego krycia, to myślę, że to jest całkiem spore krycie. I wygląda naprawdę bardzo naturalnie i lekko na twarzy. Teraz przejdziemy do korektora i specjalnie wzięłam tutaj ze sobą te dwa, żeby Wam pokazać, jak one wyglądają koło siebie, ponieważ wydaje mi się, że ewidentnie ten Revers kojarzy się z korektorem Tarte. Widać inspirację. Natomiast tutaj mamy inne szlaczki na zatyczce i też inną czcionkę, inny design. To jednak jest trochę co innego i muszę Wam szczerze powiedzieć, że design Reversa mi się bardziej podoba. Jest taki, wiecie, malutki, bardziej kompaktowy. Już Wam mówię, ile tutaj, czy ja znajdę to, ile ma 1 ml, a ile ma drugi. Ten ma 10, ten duży, a ten mały 5,5 grama, więc tutaj jest prawdopodobnie mniej, ale użyję sobie dzisiaj chyba numeru 3, ponieważ mam trochę tych korektorów, dostałam ich całą gamę od jedynki do szóstki i one są bardzo jasne. To jest trójka, a wydaje mi się, że będzie wypadała naprawdę bardzo jasno pod moim okiem. No jest jasny, użyję tylko trochę, nie chcę za dużo.
Już też go używałam tak testowo, żeby zobaczyć. Wklepię i zobaczymy. Na razie mam wrażenie, że dość mocno się odznacza tą jasnością. Tutaj jeszcze doklepię na powiece. Krycie ma naprawdę, wydaje mi się, że przyzwoite. Bardzo, bardzo spoko. Tutaj może jeszcze zjadę delikatnie na nos, ponieważ często gąbka mi tutaj zbiera produkt. Jest dosyć suchawo-matowy, podobnie zresztą jak oryginał. Rozklepany, w niewielkiej ilości, wydaje mi się, że bardzo dobrze mi tutaj wszystko zakrył. Jeżeli chodzi o ciężkość, jest taki, no widać inspirację. Jeżeli się inspirujemy czymś, to zazwyczaj nie tylko z opakowania, ale również z formulacji. I wydaje mi się, że ona może być delikatnie zbliżona, ponieważ jak widzicie, krycie jest ok. Formuła jest taka w kierunku matowej, kryjącej, czyli podobnie zresztą jak sam korektor Start. A teraz moja kolejna nowość i puder z Catrice, to jest Nude Illusion z czarną zatyczką. I to jest po prostu taki zwykły, transparentny, biały puder. Użyję go trochę pod oczy, chociaż nie wiem, czy on się do tego nadaje. Ale mam nadzieję, że nie będzie zanadto obciążał tej okolicy. Tutaj sobie jeszcze poprawię załamanie i też nałożę tutaj puder, aby nic mi się tutaj nie gromadziło. Teraz staram się używać niewielkich ilości na całą twarz, ponieważ takie zwykłe, transparentne pudry zazwyczaj są dość suche. Ja tylko chcę się delikatnie utrwalić, bez jakiegoś wielkiego matu, bo i tak mi to nie utrzyma w tych temperaturach. Twarz wstępnie zrobiona, więc pora na oczy. I myślę, że dzisiaj użyję tej jaśniejszej paletki, ponieważ ja mam paletkę z Eveline, tą taką wiśniową, która się nazywa Ruby Glamour, która jest też inspirowana paletką, wiadomo jaką, Cherry, Naked Cherry. A ta jest no, taka sama w kolorystyce, więc dzięki temu będę w stanie sprawdzić, czy na przykład ta paletka z Reversa jest podobnej jakości jak Eveline, a może lepsza. Więc będę mogła Wam to powiedzieć. A jeśli chodzi o tę drugą paletkę, tę czarną, to ona powędruje w czyjeś ręce, będzie jeszcze coś z konturowania i jeszcze z korektorów. Tak, myślę, że takie mini rozdanie zrobię. Szczegóły są w opisie, jeżeli ktoś chce zgarnąć, to zapraszam. A ja już się zajmę malowaniem. Mamy w środku tutaj taki malutki pędzelek. To jest taka maluśka miotełka. Myślę, że on mi się może nawet i do czegoś przyda. On jest dosyć miękki i giętki, ale myślę, że może być ok. A ten też jest taki średni, ale też może do jakiegoś rozsmużania na dole. Myślę, że do czegoś mi się przyda. Ja chyba standardowo zacznę od tego takiego cienia. Zawsze od niego zaczynam, jak używam paletki z Eveline.
Tej paletki myślę, że też się kiedyś pozbędę, bo nie potrzebuję dwóch niemalże identycznych. Chyba że na jakieś wyjazdy na zasadzie nie szkoda mi to wezmę. Ta paletka kosztuje bodajże około 20 zł. Bardzo ładnie się rozciera ten cień. Bardzo fajnie się chmurkuje. Ja już miałam cienie z Reversa. Też nagrywałam taki fioletowawy makijaż liliowy i bardzo się Wam podobał. I mi również. I ja ogólnie uważam, że te cienie są dobrej jakości, więc jakby tylko dzisiaj to potwierdzę, tak przypuszczam. Cienie w opakowaniu się delikatnie podnoszą, jak się dźga je pędzlem z naturalnego włosia. Ale nie jest to jakiś wielki osyp i bałagan w paletce, tylko taki delikatny. Jak na razie jestem całkiem zadowolona, to jest wiadomo pierwszy cień, ale bardzo ładnie się transferuje, bardzo dobrze się rozciera i chmurkuje, więc nie mam tutaj za wiele uwag. Myślę, że przejdę do tego. Ta paletka i ogólnie ta kolorystyka, myślę, że nieważne, czy to jest paletka z Reversa, czy to jest paletka z Eveline, czy z Urban Decay. Nie ma za dużej różnicy, bo makijaże wychodzą bardzo podobne. To znaczy, jeżeli się idzie takim popularnym schematem, jak ja lubię iść, czyli najpierw jaśniejszy cień, potem trochę przyciemnienie ciemniejszym i tak dalej. Czyli taki standard, to naprawdę wychodzą bardzo podobne makijaże. I też właściwie dzisiaj nawet nie kombinuję, żeby robić coś innego, tylko bardziej, żeby się pomalować, żeby sprawdzić jakość tej paletki i żeby Wam dać znać, czy ona jest warta uwagi. Ten cień też delikatny dość jest, tak się powoli nabudowuje. To, co jest fajne w tych cieniach, to, że one właściwie się nie osypują i mimo, że ja je trochę dźgam i nabieram, to akurat ten cień, którego teraz używam, się w ogóle nie podnosi. I pójdę z jeszcze kolejnym ciemniejszym. O, on już się dosyć mocno nabiera na pędzel. Teraz myślę, że użyję tego śmiesznego pędzelka i tego bardziej koralowego cienia. I może tutaj trochę pociągnę, żeby zobaczyć, czy ten pędzelek się w ogóle do czegoś nadaje. On jest bardzo giętki. Właśnie do takiej bardziej precyzyjnej pracy typu wyciąganie zewnętrznych granic i delikatne dorobienie czegoś albo wysmużenie czegoś. Bo tak to jest średni, no. Blendować cały makijaż takim pędzelkiem to chyba by rok zajęło.
Tylko delikatnie sobie górę tym wyciągnę na trochę bardziej brzoskwiniowo. I do tego celu jest ok, żeby tak precyzyjnie małymi, krótkimi ruchami to zrobić. Dobra, i teraz pora na jakiś błysk i może się zdecyduję na ten, bo on wygląda trochę inaczej niż ja jestem przyzwyczajona. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest trochę inny kolor niż widziałam w paletce Eveline. Ładny błysk. Nie narzekam. Taki metalik. Dość standardowy. I sobie go po prostu wklepuję, rozcieram bez żadnego kleju. Ładnie się całkiem chwyta, bo on jest taki delikatnie mokrawy, trochę jakby parafinowy. Nie jakoś bardzo, ale jednak daje trochę błysku już bez wspomagaczy. A teraz szybko zrobimy dół i może użyję tego. To jest taki żółty brązik. Bardzo łagodny, prawie niewidoczny. Bardziej do rozcierania zewnętrznych granic niż do nakładania solo. Wydaje mi się, że ten z Eveline ma trochę więcej pigmentacji, ale może tylko mi się wydaje, bo też nie używałam tamtej paletki na świeżo. Ale zostawia trochę koloru. Delikatnie jednak koloruje tę powiekę. I jeszcze w zewnętrzny kącik ten, żeby to trochę połączyć. No powiem Wam, że mi się podoba. Bardzo ładne cieniowanie tych cieni, jeżeli chodzi o wyciąganie ich do koloru cielistego, skórzanego. A teraz pora na tusz. Tutaj też mam nowy tusz z Reversa, to jest Epic Drama i on wygląda tak. Nie wiem, czy on się z czymś kojarzy, trochę jakby z tuszami Maybelline, trochę z Rimmela, ale jakoś tak nie kojarzy mi się z niczym konkretnym w tym momencie. A szczoteczka jest taka dosyć duża. Też taka, jakiś tusz miał taką, taki bardzo popularny z Max Factora. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Dawno temu go miałam. A teraz tuszuję się rewersem i po kilku machnięciach już jakiś tam efekt jest. Naprawdę fajny, gęsty. Ja dostałam tę paczkę z 2-3 tygodnie temu, więc tusz jest świeży. Nie otwierałam go wcześniej, więc też nie miał szansy przysychać. I uważam, że jak na taki nowy tusz, świeżo otwarty, to naprawdę ma taką spoko gęstość. Nawet powiedziałabym, że w kierunku gęstszego niż rzadszego. Nawet widać jakiś tam efekt, nie? Ja już właściwie nie mam tego liftingu mojego, już mi zszedł w większości, może jakieś tam pojedyncze rzęski jeszcze zostały.
Dolne rzęsy maluję na dość grubo, dość mocno je pogrubia. Rzadko kiedy udaje mi się taki efekt uzyskać na dolnych rzęsach. A tutaj muszę powiedzieć, że on jest dość konkretny i taki dość mocno widoczny. Myślę, że na długich rzęsach, które wymagają pogrubienia, to on może dać bardzo fajny efekt. Myślę, że mi już starczy tego tuszowania i zobaczcie, jak to u mnie wygląda. Wydaje mi się, że dość widocznie. Może te rzęsy nie są jakoś pięknie poukładane, bo moje rzęsy mają z tym problem, żeby je ułożyć ładnie w takie firaneczki, żeby one wszystkie były w rzędzie posłusznie. Bardzo, bardzo ciężko z tym jest, więc na to za bardzo nie patrzcie, ale wydaje mi się, że efekt jest w miarę widoczny. Jak ktoś właśnie lubi takie mocniejsze tusze, to może się z tym naprawdę polubić. I tutaj powiedziałabym, że nazwa jest całkiem trafiona, czyli Big Volume and Push Up. Więc Big Volume według mnie tak, Push Up może też, bo nie jest źle. Oczywiście później sobie oczyszczę to wszystko, co mi zostało na powiekach i to, czym się wybrudziłam tam dookoła. I oczywiście w międzyczasie zapomniałam o tym sticku do konturowania. Trudno, będę się dzisiaj konturować na sucho. I użyję dzisiaj bronzera z Bell Bronze and Contour Powder, ten z edycji takiej cynamonowej, chociaż ten zapach jest strasznie dziwny, taki mało przyjemny. Kocham cynamon, a ten zapach taki jest trochę śmierdzący. Chciałabym powiedzieć, że na razie się konturuję, ale myślę, że możecie zobaczyć, że na mnie ten bronzer nie wypada wcale tak chłodno, a wiem, że dużo osób uważa go za trochę nawet i ten po chłodniejszej stronie. Jak ogólnie te bronzery z Bell, które czasami wychodzą, to wiem, że dla niektórych one są dość chłodne, ale dla mnie on jest dość ciepły. I myślę, że możecie to zobaczyć, że jednak to na mnie wpada lekko pomarańczowo. A jeżeli chodzi o jeszcze ocieplenie się, to dorzucę jeszcze trochę bronzera z Kobo Sunny Splendor. I coś mi się wydaje, że one wyszły na nowo w tym roku, bo to jest edycja zeszłoroczna. One wyszły chyba w tym roku w innych opakowaniach kwadratowych, więc jeżeli są, to radzę się na nie skusić, bo to są <laughs> bardzo fajne bronzery. Tutaj używam takiego najcieplejszego, który bardzo fajnie pachnie. Ten pachnie trochę perfumami takimi, Laguna czy coś takiego. Teraz trochę przegięłam, ale zaraz to wyprowadzę. W każdym razie to jest taki ocieplający, złoty bronzer, a najbardziej Wam polecam numer 3. Najchłodniejszy oczywiście. Ale one są fajne, miękkie, dobrze się rozcierają. Tutaj właśnie macie pokaz. <laughs> Ale muszę to dobrze rozetrzeć, bo trochę jednak przegięłam, ale i tak będę to rozcierać jeszcze pędzlem po pudrze. Pora się chyba malować do lusterka, bo cały czas się maluję do podglądu, ale wydaje mi się, że bardzo ładnie opala. I zobaczcie, że jak teraz wyprowadziłam trochę pędzlem po pudrze, to wygląda chyba całkiem nieźle. Kurde, ja nie mogę tak dotykać nosa pędzlem, bo już mi zszedł podkład. Więc nawet nie mogę sobie opalić delikatnie nosa, bo od razu mi schodzi.
Teraz użyję kredki do brwi. To jest Catrice Slim'matic Ultra Precise w kolorze 020 Medium. Ja już Wam pokazywałam te kredki w kolorze 010 i 030. Teraz pora na 020. I one są dla mnie mega miękkie, mega giętkie i niestety średnio wydajne przez to, ale maluję się nimi wygodnie. Ja sobie oczywiście zrobię głównie ten ogonek na końcówce. Myślę, że dosłownie tyle. Raczej więcej nie potrzebuję. I zakończę ten makijaż produktami z Focallure do ust. Tutaj mam taki produkt, nawet nie wiem, jak on się nazywa. Nazywa się Kolor Bali i to jest taki mus do ust raczej, coś w tym gatunku. Będzie pasować? Chyba będzie, nie? Aplikator to jest kopytko bardzo włochate, a sam produkt jest bardzo wodnisty i taki aż lekko rzadki. Pomadka zastyga, a ja uznałam, że jeszcze mi brakuje trochę rozświetlacza, więc wygrzebałam taką paletkę z Revers w numerze 03. Nie wiem, czy ten rozświetlacz nie będzie trochę za chłodny, ale użyję go tylko trochę, żeby tutaj właśnie dodać trochę blasku. Zobaczcie, jaki on jest mocny. Ja ledwo co dotknęłam i to jeszcze takim puszystym pędzlem, a on jest naprawdę bardzo mocny i tutaj właśnie chciałam dodać trochę blasku, ponieważ nie wiem, czy ten bronzer nie jest za blisko oka, a rozświetlacz bardzo ładnie zazwyczaj takie coś odcina. Więc zróbmy tak. <laughs> Bardzo mocny jest. Bardzo ładny, przy okazji też taki dosyć świetlisty. Dobra, pora to wyczyścić. Teraz te brzydale trochę mi odsłonią rzęsy. Jak tutaj to wszystko wyczyszczę. I powiem Wam, że dopiero teraz się skapnęłam, że ten kolor, który mam na powiece, ten błyszczący, to jest ten najjaśniejszy z paletki, którego się często używa w wewnętrzny kącik, a tutaj mi się wydaje, że on jest trochę ciemniejszy. Nie wiem, czy mi się tylko wydaje, czy tak jest, że na przykład w Eveline on jest bardziej szampański. Dobra, wyczyszczone te rzęsy i myślę, że to już jest skończony makijaż. I tak wygląda skończony makijaż. Dajcie znać, jak Wam się podoba i czy Was zaciekawiły te nowości, czy może wcale nie. Muszę Wam powiedzieć, że właściwie nie ma zawodów. Wszystkie produkty dzisiaj były naprawdę ok. Może trochę przesadziłam z bronzerami i może gdzieś tam być ich za dużo na moich policzkach, ale nie chcę za bardzo jeszcze wiercić pędzlami, bo wtedy wiem, że mogę się dokopać głębiej pod podkład i odkryję moje zaczerwienienia, a jednak tego nie chcemy, więc zostawmy to jak jest. A jeżeli chodzi o to, jak to wygląda, według mnie całkiem sympatycznie. Taki ciemniejszy dzienniak w odcieniach różu, który wygląda fajnie, kobieco, dziewczęco, dodaje takiej trochę świeżości i taki efekt jak najbardziej jest w cenie.
Paletka, muszę powiedzieć, że naprawdę w porządku, już to powiedziałam, że bardzo fajnie się rozcierała. Nie jest to może najmocniejsza pigmentacja i może to nie jest największe zróżnicowanie kolorystyczne, jeżeli chodzi o cienie, ale umówmy się, wydaje mi się, że o to wchodzi w tych wszystkich paletkach, które mają taką kolorystykę. Nieważne, czy to jest Urban Decay, Eveline, czy właśnie Revers. Chodzi o to, żeby jakość cieni była dobra, a według mnie naprawdę jest spoko. Tutaj jeszcze używałam do brwi nowej kredki. Fajny kolor, wydaje mi się, że mi bardzo pasuje do mojej karnacji, do moich włosów, więc jak najbardziej. Korektor to jest też naprawdę fajne zaskoczenie, bo dzisiaj użyłam trójki, trójka była dosyć jasna, ale zobaczcie, tutaj mamy taki rozstrzał kolorystyczny, tutaj już Wam pokazuję. Jeden, ten jaśniejszy, to jest jedyneczka, a tutaj jest szóstka. Więc tutaj jest dosyć duży rozstrzał kolorystyczny. Jedynka będzie naprawdę dla takich śnieżynek i królewien śnieżek, ponieważ no, jest bardzo, bardzo bialutki. I wydaje mi się, że on ma trochę w sobie więcej kremowości niż Tarte, dlatego że ten korektor Tarte ma dość suchą formułę, której ja za bardzo nie lubię, dosyć mocno podkreśla zmarszczki, a tutaj wydaje mi się, że ten zrobił to odrobinę mniej, więc jakby inspiracja jest i ją widać, ale ja widzę, że jest trochę bardziej kremowy, co mi bardziej odpowiada. Duże zaskoczenie to również tusz, bo tusz jest naprawdę ok i wydaje mi się, że kiedy połączę go z taką bardziej rozdzielającą szczoteczką, mniej obklejającą i bardziej układającą rzęsy, to mogę uzyskać naprawdę dobry efekt u siebie, bo i tak jestem zadowolona z tego, co uzyskałam solo. Ta pomadka z Focallure to jest pomadka typu musowego, już mi zastygła, właściwie się nie lepi, trochę ją czuję na ustach, trochę czuję takiej ciężkości, że na ustach coś mam, ale nie lepi się, a to wielki plus. Jest taka delikatnie połyskująca, to jest taka, powiedziałabym, że satyna, to nie jest typowy mat, więc też dla osób, które nie lubią za bardzo matu. I ta baza według mnie właściwie nie zrobiła za bardzo nic. Czy moja skóra wygląda gładziej? No wygląda nawet ok, ale kratery jak miałam, tak mam. Nic się nie zmieni w tej kwestii, bo to jest kwestia cery. No i może na sam koniec szybkie dwa słowa o tym podkładzie. Uważam, że jest świetny. Naprawdę bardzo dobry podkład. Polecam. Dobra, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Do zobaczenia. Pa, pa.